Nazywam się Marek Krasiński, mieszkam w Norwegii, jestem przedsiębiorcą i jak to u przedsiębiorców bywa, są zalatani i mają bardzo dużo stresu. Tak więc ja się też nabawiłem takiej no, choroby, można powiedzieć. No, doprowadziłem się generalnie tak, że nic nie mogłem jeść, bo byłem uczulony na jakiś produkt, ale generalnie nie wiedziałem na co. No i tak po prostu podrażniłem sobie żołądek, że miałem tak mocno zaawansowany ten refluks, że generalnie nic nie mogłem jeść. No i też tak właśnie zastanawiałem się nad tym, czy to może być właśnie problem od złej jakości wody. No i szukałem takiego systemu. No ale generalnie ja nie mogłem znaleźć takiego dobrego systemu, żeby no mi się generalnie to no, podobał ten system. No i znalazłem, chyba tam nie wiem, po półtora roku po poszukiwań, znalazłem ten system Aquatech. No i postanowiłem zakupić. I jak zacząłem pić tą wodę, po jakimś czasie stwierdziłem, że no nie mam tych dolegliwości. No te dolegliwości tak jakby zniknęły z mego właśnie środowiska, tak można powiedzieć. Także bardzo polecam system, jak najbardziej. Jeżeli ktoś ma dolegliwości takie, tak jak ja, refluksowe, ma problemy z refluksem, to jak najbardziej taka woda może pomóc. Także z mojej strony wszystko. Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich.